Uta Takkar Shwadam. Guarbati ul hudamnash Mayuwanka Pashka. Nursh Takkar Winja Waijam Nawa. Nu Takkar Supimabaya Mati Daus.
Cześć, siemano, z tej strony Ratel, witam was moi drodzy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Far Cry i w dzisiejszym odcinku zajmujemy się już Lizilą, tylko to nam zostało Izila czy Lizila, nie wiem w sumie jak to tam ich się czyta. Mm, trochę nie grałem, ale raczej mechaniki nie zapomniałem, aż takiej dużej przerwy to nie miałem. Wy macie filmy pod rząd, więc yy, tam to inaczej wygląda, ale ja te filmy nagrywam jak pewną ilością i w różnym odstępie czasowym. I generalnie nie grałem prawie miesiąc chyba, coś takiego. Ale raczej nie będzie zbytnio różnicy yy, w moim graniu, bo jestem średni. Yy. I tak, mamy tutaj misję od szamana, Maska Kratiego. Mam nadzieję, że sobie poradzimy i że wszystko się nagrywa, bo jeśli się nie nagrywa, to się zdenerwuję bardzo. Eee, dobra. O, będę wchodzić do jaskini. To wiecie co, moi drodzy, ja zrobię cięcie i sprawdzę, czy się nagrywa. Okej, moi drodzy, już jestem po cięciu, nagrywa się, więc jest dobrze, wchodzimy i zobaczymy. O nie, trzeba będzie nurkować. Lubicie ogień, a się w wodzie bawicie, no. Eee, żeby tu nie było zębaczy, bo się zdenerwuję. Albo krokodyli. O, duszę się. Dobra, myślałem, że się uduszę. Ciekawe by było. Okej, pyk. Maska Kratiego. Zaraz ogarniemy, o co z tym chodzi. Ukradnij maskę, aha. To jakiś obóz duży, poważny. Mogę wezwać? Mogę, świetnie. Nie było innego wejścia, naprawdę musieliśmy pływać. Okej. Du- duży bardzo obóz będzie. Ale oni stracą dużo morale pewnie, jak zabierzemy im tą maskę.
Czy ja nikogo nie omijam? O właśnie, tam się jeszcze pojawił chłop. Oj, tu. I tu. Dobra, starczy może już. Mam nadzieję, że więcej nie ma. Mm. Ziomek martwy. No tędy nie wejdę. Co to jest? Mięso. Przyda się. Nie chcemy tego robić na głośno, bo tu jest trochę jednak tych ludzi. A jeszcze więcej przyjdzie. Więc fajnie by było zrobić to na cicho. Dobra, spróbujmy wejść. Zobaczymy, czy ktoś nas wykryje od razu na start i od razu przegramy. Nie, nie wykrył, świetnie. Eee... Jezu, tak bardzo nie ogarniam, co się dzieje. Dziwnie mi jakoś... Czuję, że za mało widzę, że mógłbym widzieć więcej.
Mmm, where batteries kratim klepoint.
Dobra, gadacie coś o Kratim chyba.
Solum battery kamchetor.
Okej, raz i dwa. Cichutko. Myślicie, że zobaczył ciało? Nie, jest ukryte. Dobra, wywalone. Ojojojojoj. Nie robimy takich ślizgów. Dobra, tu jest dwóch gości. Mm. Pracują razem. I my się nimi zajmiemy. F. Czajcie to, że mnie wykryli? Jakim cudem mnie wykryli, powiedzcie mi. Nie wiem, co się dzieje. <laughs> Ale wykryli mnie, jak w ogóle nawet nie krzyknęła tamta babka, tylko powiedziała tak głośno, nie? Trochę głupie. A zdarzało się nieraz... Zdarzało się nieraz, że jakiś ktoś krzyczał i, i co? I nic się nie działo. No i dobra, no to robimy to jednak na głośno. Może być. Dobra, może się schowajmy i tak. Oni tu zaraz do nas przyjdą i ich zabijemy. Idziesz do mnie? Czemu nie dzwonisz, wróg?
Dobra, oni twierdzą, że mnie tam widzą. Pójdziemy sobie drugą stroną, bo tam coś było jeszcze po drugiej stronie. Dobra, oni teraz będą tam iść. Szkoda. Eee, weźmiemy sobie maczugę i ją podpalimy. Okej, dzięki. Gdzie jesteśmy? Dobra, przejście znaleźliśmy. Okej, udało się. Ledwo, ale jest. Okej, tędy też było wejście. Tu nikogo nie ma. O, masz. I co, strzelić w niego czy nie? Będzie tam stał? Chłop w szoku chyba. Kurna. Dobra, zdjąłem im róg, ale nie, strasznie dziwna ta misja, nie można tego zrobić na cicho w ogóle. Albo po prostu ja nie ogarniam, jak można by to było zrobić na cicho. Nie wejdą tu do mnie? O, jest odważny. No nie mogłem... O, dobra. Dobra, do tamtych już wyjdziemy, nie będziemy przedłużać odcinka. Dzięki. Dobra, nie wiem. O. Tank. Fuck. Ażem to zważywił. Czy on mnie widzi? Dobra, nieistotne.
O, ła, żeś mi zawalił. O, chłopie. O, w mordę, ale żem dostał z włóczni. Ała. Ała. Przestańcie. I tak ze mną nie wygracie. Bo wystarczy, że zjem mięsko i jestem nieśmiertelny. I co, wziąłem? Ktoś tam jeszcze szedł, ale już wywalone.
Wenja! Krati! Krati!
Au. Hmm.
Suchliste deguitu. Nu wenja. Degumi.
<laughs> Gdzie ja mam... Kurna. Wyjdź jakoś z tego, nie możesz... A mam pływać, okej. Nie, nie mam pły... Moja postać zrobiła się jakaś niepełnosprytna? Ała! Ja pierdzielę! No come on! Współpracujmy! Takkar, współpracuj ze mną, co się odpieprza tutaj? Gdzie mam... Dobra, nie wiem, będziemy wchodzić ciągle w górę, może tak nam się uda uciec. Ała, nie wiem, czy przeżyję. A, tu się wejście zrobiło, dobrze. <laughs> O Boże! Au, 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 au. <laughs> Niesamowite. O Boże, co? <laughs> Okej, tamten dostał. Nieźle, nieźle. Nie wiem, gdzie jestem. Kurna. Ała. Ja pierdzielę. Dajcie mi wyjść stąd, do cholery, co tu się dzieje? Ja nie jestem w stanie tak walczyć.
Nie, to by było za, za fajne wyjście. Dobra, bo zaraz się odpalę jak przyudam. Będę takim łucznikiem, że wam się odechce. Ej, czy, co? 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 No nie wiem, coś mi się psuje z tą grą. Chciałem strzelić, a nie strzeliło mi. Dobra, <laughs> nie, poddaję się walkowerem. Tylko... Okej. Okay. Eee... Dobra, cyk. Żeby mnie tak nie potrafiali za bardzo. No wejdź tam na górę. Takkar. Proszę cię. Wow. Ale parkour. Dobra. Mogłabyś zginąć. Nie, bo ja tędy przy... No nie, dobrze biegłem chyba. Tak. O, dobrze. Punkt kontrolny, powiedzmy. O, w mordę, żeś mi wywalił. O, ja pierdzielę, ale żem dostał. O, dobra. Myślałem, że da nam, uda nam się uciec bez zabijania. Nie uda nam się. Więc teraz zabijamy ich wszystkich. Tylko od jaskini, nie tutaj, bo tu będzie za dużo tego syfu. I w lepszy, skillowy sposób, nie tak jak teraz to zrobiłem. Cholera jasna. Ała? Pancerniejsi niż udam. A chudsi. Nie wiem, czy mnie gonią. Nie wiem, dźwięki jakby byli... No właśnie, za mną. O Boże! Trudno. Co to za ślizg był? Myślałem, że się wywróciłeś.
Czy ja cię trafię? Trafiłem. Aha. Dobra, czas uciekać, bo tam idzie gruby za mną. O, w dupę, tu jest gruby. No nie! Miałeś nożem rzucić, kurna. Fuck. Niech się tam biją. <laughs> No i krzyczy. Dobra, uciekliśmy.
Waicham Nasam.
Dwóch tam zostało zarażonych wściekłością, że tak powiem. Będzie się napieprzać między sobą. A tutaj mamy maskę Kratiego, udało nam się podstępem. Wbiliśmy jej strzałę w szyję chyba w ogóle, tam nie wiem jakim cudem ona będzie żyła, bo będzie pewnie, skoro nie skończyliśmy całej fabuły. Eee, I... I, i cutscenka.
Kubarata.
Kratis Prashkwa.
Krati. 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 Barata. Krati dwaya. Machi. Guarpati dwaya. Maura. Rasquawasa. Krati muha.
Boże.
Usus tugistar dwaya zaplaha.
Obsikałeś tą maskę.
Kubata iguanam.
Parshwa. Shaugas. Magis guaris tausta. Ura bauga habatris dagis na wayaka. Takar. Usus dugistar. Tanhi daha.
Okej, moi drodzy.
Damsha Bataris. Pashwara Chamsham.
Tukaida.
Mamy ostatni... Yy, mamy ostatnie... ostatnią misję teoretycznie fabularną, ale jeszcze zapomniałem, że mieliśmy w tamtym odcinku ogarnąć sobie Daha, o co mu chodzi. To zapytamy, co tam u niego. Czy to jakaś misja poboczna? Jak misja poboczna, to może nawet zrobimy na nagrywkach, a jak nie, to nie, nie wiem, zobaczymy.
Da. Bal. Yao. Dan. Haiwa. Ul Balar. Nu ul. Quanta. Tabal. Malshasar.
Mubalasar.
Kapal Pur. Guardu Marti Bar. Takar. U. Da. Guan.
U Shlau Dragwash.
Okej. Okay. Okej, okay. Czyli Dah sobie odszedł. No, zabiliśmy go. Na jego prośbę. Zostały nam tu dwie misje poboczne, zgaduję.
Ta. I tam też. Dobra, to by weźmiemy sobie mięso w tym odcinku, ale to by było na tyle i w następnym atakujemy obóz baterii. Czy jak to tak, jak to tam jakoś tak. Eee, I ostatecznie widzicie, wyszło, że i tak nie ulepszyłem sobie ekwipunku na maksa, bo brakuje mi tutaj tego dużego łosia jednego. Ale nie chciało mi się szukać. <laughs> A jak nasza wioska jeszcze podsumujemy sobie? O, czternastu zabrakło. Mogliśmy, moglibyśmy nadal ich zdobywać, ale nie ma sensu, jak mamy na maksa expa. Także trzymajcie się, do następnego. Cześć, cześć!